Cześć kochani! W tym vlogu odzywam się do Was po raz pierwszy, mimo tego, że to jest trzeci dzień nagrywania tego vloga. Paulina pojechała do Włoch i gdy się żegnałyśmy, umówiłyśmy się, że nagrywamy vloga, no ale tak, ona miała co nagrywać, a u mnie szara codzienność, czyli piąteczek jakoś tam minął, sobota, wiecie, sprzątanie, mycie okien, ponieważ psy ufaflały to tarasowe okno, więc musiałam się nim zająć. Muchy ufaflały to kuchenne okno, więc musiałam się nim zająć. Poza tym świeciło słońce, więc wzięłam się za pranie. I tak minął dzionek. I mam nadzieję, że Paulina na swojej wycieczce nagrała trochę materiału, mimo tego, że pojechała z koleżankami takimi prywatnymi, nie YouTube'owymi, nie z branży. Może być różnie, może być tak, że tego materiału ma dużo, a może być tak, że tego materiału ma naprawdę niewiele, ponieważ wyjazd prywatny, taki wiecie, właśnie z ludźmi takimi nie z branży, różni się od takiego wyjazdu z ludźmi, którzy wiedzą, o co chodzi, tym, że nie zawsze te osoby chcą być na filmie, a nie zawsze idzie tak nagrać scenę, aby tych osób nie pokazywać. Poza tym te osoby nie z branży mogą tak krzywo patrzeć na to, że się jednak wyciąga ten aparat albo telefon i się nagrywa jakieś poszczególne sceny. Więc naprawdę nie mam pojęcia, ile materiału nagrała Paulina. A z racji tego, że ja też nagrałam niewiele, to może nagram, jak dzisiaj robię kawę? Taka tradycyjna vlogowa scena, śniadanie, kawa, te sprawy. Postaram się nagrać tą scenę jakoś tak ładnie, ale prawdopodobnie mi się nie uda, ponieważ od ładnych kadrów jest tutaj Paulina. Wyciągam e, w takim razie najpiękniejszy kubeczek, który mam. Łyżeczka. <laughs> Reszta kawy. Ja, kochani, piję taką tradycyjną kawę, sypaną. Nie lubię kawy z ekspresu.
A. No to nie będą ładne kadry, kochani. To będzie prawdziwe życie. Prawdziwe życie we vlogu. Ponieważ robienie kawy nigdy nie wygląda tak pięknie, jak robimy to, gdy chcemy pokazać piękno robienia kawy. Masło maślane, ale chyba wiecie, o co chodzi. Instagram kontra rzeczywistość. O to mi chodzi. Więc tutaj w tym vlogu, kochani, normalne robienie kawy. Wrzątek, proszę bardzo, jest. Cukier, też jakaś reszta marna, ale na kawę starczy. Dwie łyżeczki. Mleko. Bez mleka się nie obejdzie. Mieszamy. I kawa gotowa. Kochani, koniecznie w komentarzu napiszcie, jak wy robicie kawę. Oczywiście to jest taki komentarz z przymrużeniem oka.
Włoskie śniadanie, kochani. Tak to wygląda. Mamy e, mrożone kawki, latte, jakieś słodkości i panini.
Dobra, kochani, wpadłam na pomysł, wpadłam na genialny pomysł. Te osoby, które pod tym filmem napiszą jakiś kreatywny, fajny komentarz, jak robią swoją idealną kawę. Może być cappuccino, może być latte, może być nawet kakao, dobra. A jeżeli ktoś nie pije ani kakao, ani kawy, ani cappuccino, no to może być herbata. Napiszcie coś o swojej ulubionej herbacie. Ale napiszcie to w taki sposób, żeby mnie to urzekło. Jeżeli mnie to urzeknie, to obiecuję, że trzy osoby, trzy osoby, kochani, dostaną od nas paczkę niespodziankę. Regulamin, który wymyślę przy publikowaniu tego filmu, znajdzie się w opisie pod tym filmem i to będą trzy paczki składające się z kosmetyków, które dostajemy w paczkach P R-owych. Co wy na to? Bierzecie udział w tym konkursie, w tym rozdaniu, w tym czymś?
E, Kochani, życie influencera polega na tym, że pokazujemy, jak jest fajnie i jak jest super e, i moim zdaniem powinniśmy pokazywać też te gorsze chwile. Wyjazd jest wspaniały, dziewczyny uwielbiam, miałyśmy bardzo fajny plan wycieczki, ale dzisiaj po prostu padłam.
Nie dałam rady, nie zdołałam wytrzymać tej temperatury i tego zmęczenia, które wczoraj mnie bardzo dobiło. Czuję się fatalnie, wiem, że mówię trochę nieskładnie, ale serio jest mega, mega źle. Ja myślę, że mam po prostu jakiś taki lekki udar, bo bardzo boli mnie głowa, jestem rozpalona. Teraz już jest dobrze. E, moczyłam sukienkę w toalecie, cały czas oblewałam się wodą, prosiłam o kostki z lodem, wypiłam, liczyłam to trzy i pół litra wody, więc całkiem sporo. No i próbowałam po prostu walczyć ze sobą. Mój organizm jest teraz wykończony. To miał być wspaniały dzień, to miał być dzień, w którym znowu zwiedzamy, chodzimy po knajpach, próbujemy włoskiego jedzenia, a po śniadaniu mnie po prostu tak walnęło, kochani. Poszliśmy do parku, w którym prawie zasnęłam. Tam było tak duszno, że kręciło mi się w głowie. Jeszcze cykady nam tak grały, że po prostu czułam wiecznie, jakbym miała zatkane uszy. Czułam, czułam się, jakbym zaraz miała zemdleć. Serio. Myślę sobie, że temperatury już nie mam, ale wiem, że ją miałam. Czułam się, jakbym miała gorączkę. Teraz jest w porządku. We Włoszech jesteśmy jeszcze przez dwie albo trzy godziny, jakoś tak. W sensie w centrum, bo za niedługo będziemy musiały jechać na lotnisko. Mam nadzieję, że zdążę jeszcze pochodzić po jakichś sklepach i kupić rodzicom chociaż jakiś makaron w ramach pamiątki. Jest już okej, wzięłam się w garść, yy, mój organizm dzielnie walczył i chyba ten udar przewalczył. Pamiętajcie o tym, żeby bardzo dużo pić, jeżeli jesteście takimi słabiakami jak ja i, i źle znosicie upały, to nawet jeżeli wasza grupa wymyśla chodzenie, zwiedzanie, a wy czujecie, że może być z wami ciężko, to nie róbcie tego. Usiądźcie, odpocznijcie, zostańcie w hotelu, nic na siłę. Ten wyjazd mm, ma być też dla was przyjemny i dobry i szkoda później tracić dzień na to, żeby pół dnia dochodzić do siebie. I szkoda tego stresu związanego właśnie z, jak to powiedzieć, z zagrożeniem powrotu do domu. Coś, coś, myślę, że wiecie, o co mi chodzi. Więc po prostu wszystko w waszym tempie. Musicie znać swój organizm i, i reagować. Dziewczyny mi tutaj bardzo pomogły, bardzo mnie wspierały, uspokajały, nawet jak ja już potem w tym wszystkim panikowałam, także jestem za to mega wdzięczna. Makijaż mi się nawet trzyma, <laughs> o dziwo. Także jest git. Jest już lepiej. Czuję się lepiej. I, i myślę, że dojem lasagne, którą zamówiłam, kurde, półtorej godziny temu i której nie zjadłam.
O, i wrócę do domu. Już o niczym nie marzę tak bardzo jak o tym, żeby wrócić do domu albo żeby cofnąć czas i, i nie iść wczoraj na to sanktuarium, żeby dzisiejszego dnia po prostu nie tracić.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Kochani, wyszłyśmy do sklepu z zabawkami, żeby się ochłodzić.
Dwie dorosłe kobiety.
Mm, tak, poczułyśmy klimatyzację. Zapytałam się Wiksy, ej, wchodzimy?
Harry'ego Pottera, że...
I Wiksa powiedziała, tak, jak coś, to mam w rodzinie dwójkę małych dzieci. Wiksa się cieszy, bo są zabawki z Harry'ego Pottera. Jak my byśmy miały takie lalki w dzieciństwie, to ja nie wiem, co by się działo.
Mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Tutaj ludzie serio jeżdżą na rowerach. Jest mnóstwo takich miejsc, gdzie można pozostawić swój rower. I jest ich naprawdę w mm, i trochę. Sami zobaczcie. Matulu. Jedziemy już busem na lotnisko. Idziemy na samolot. Olcia się boi. Próbuję dać jej wsparcie i otuchę. I trzymam mocno za dłoń. Ale to chyba na nic. Ola i tak panikuje. Myślałam, że to ja się boję latać. Ale okazało się, że są osoby, które boją się dużo bardziej niż ja. No i jesteśmy na lotnisku. Prawdopodobnie to jest nasz samolot. Mamy lekkie opóźnienie, ale tym się nie martwimy. Obojętne nam, o której będziemy w domu, byleby dotrzeć do niego bezpiecznie. Idziemy dwa wygnańce na tyły samolotu. <laughs> Tu prawie nikogo nie ma.
Nie mamy kolejki.
Tak, tam zobaczcie ile ludzi, a tutaj jakby, jakby, jakbyśmy miały priorytet. Oksa odjeżdża tym pociągiem. Jak będzie odjeżdżać, to jej pomacham. <laughs> To było przeznaczenie, kochani, bo ja jadę z tamtego, a ona jedzie z tego.
Poszłam sobie do Starbucksa i kupiłam taki karmelowy wafelek i peach lemon iced tea, czyli mój ulubiony napój ze Starbucksa.
I przyjechała, kochani, moja Paulina do domu, jest!
Jestem! Po weekendzie pełnym wrażeń i emocji! Teddy! On się cieszy.
Kochana, kochana, ja ci się do czegoś przyznam.
No. No, co jest?
Znaczy, ja mam wielką nadzieję, mam taką nadzieję, że ty nagrałaś dużo materiału do tego vloga, chwała Bogu.
No? No? Tak.
<laughs> Bo ja nagrałam jedną scenę. <laughs>
Serio? Ej, bez przesady, mamo!
Ale bo u mnie nic się nie działo. No co miałam pokazywać widzom, że myję okna, że myję podłogi, że sprzątam.
Tak. No tak.
To pokazałam, jak robię kawę.
No bez przesady, serio tylko to?
Naprawdę, naprawdę pokazałam kawę i ogłosiłam.
Ej, ja nie popro... Ale ja tam nie poprowadziłam całego vloga.
No trudno, to widzowie nam to wybaczą. Zobaczcie, zobaczcie na jej minę.
No bo bez przesady!
Ale wiesz co, ale wiesz co, ale wiesz co zrobiłam?
Co?
Ogłosiłam rozdanie.
Aha.
<laughs> Także widzowie będą nam w komentarzu pisać. E, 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 nie pamiętam, jakie zadałam.
Teddy, nie szczekaj tyle! No on się tak cieszy, no tak się cieszy, tak się cieszy mój bimbo mały, no wreszcie w domu, mamusia. A ja nie wiem, czy ja mówiłam, e, bo ja nie pamiętam, co nagrywałam, ale miałam wczoraj straszne turbulencje i tak sobie myślę, ja sobie chyba zrobię jakiś tatuaż samolot i będę się oswajać z widokiem samolotu, bo chcę dużo podróżować, bo się tak zajawiłam, tak mi się podobało, yy, że stwierdziłam, że na pewno będę yy, częściej latać i już, już w pociągu.
Zaraz!
Oj, dziewczątko tam płacze. I jak już byłam w pociągu i wracałam do domu, to sprawdzałam tanie loty na wakacje. <laughs> Serio.
Proszę bardzo, jak się Paulina wciągnęła.
Już, już wiem, jak to robić, już wiem, jak sobie poradzić, ogarnąć autobusy i tak dalej, więc nie ma problemu, mogę latać i zwiedzać świat za małe pieniądze. <laughs> Bo cały wyjazd, cały weekend z przelotem, noclegiem, z jedzeniem, z atrakcjami, autobusami wyszedł nas tysiąc sto złotych.
Super. E.
Ja nieraz płaciłam więcej za weekend w Krakowie, nie chcę nic mówić.
Tak, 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 jest tak.
Serio.
Mhm.
Bo pamiętam, jak myśmy byli kiedyś z Kevinem, to zapłaciliśmy siedemset złotych za sam nocleg, to było trzysta pięćdziesiąt yy, złotych od osoby. W restauracjach, za Ubery, za jakieś hulajnogi, no...
Tak, tak.
Ale w zasadzie to nic nowego nie robiliśmy, tak?
Mhm. Nic nowego nie widzieliście, bo Kraków był wam znany.
Tak. A tutaj, tak, a tutaj faktycznie skorzystałam, zwiedziłam, popróbowałam kuchni włoskiej, nawet kawę normalną wypiłam i taką mrożoną kawę. No, dla mnie to jest za intensywny <laughs> smak, ale wiesz, wypiłam, spróbowałam, wiem, jak smakuje, no i doświadczyłam czegoś nowego, więc na pewno bardziej się opłaca gdzieś lecieć, zwiedzić świat, niż, niż cały czas jeździć to samo miejsce w Polsce.
No to cieszę się, kochana, że chociaż ty miałaś bardzo intensywny i bardzo atrakcyjny weekend, bo my z tatą to tak.
Ja byłem w pracy.
<laughs> To, no, a ja sama to po prostu...
Pracy. A ty z pieskami leżałaś na kanapie i oglądałaś seriale.
Nie, to było wczoraj wieczorem tylko, takie story dałam. Ale to było wczoraj wieczorem, jak już oboje z tatą y, odpoczywaliśmy po weekendzie.
Tu.
<laughs> A ja po prostu robiłam pranie, y, składałam pranie, y, wkładałam następne, wieszałam, bo korzystałam z tego, że świeci słońce i po prostu no, sprzątaniem się zajęłam i nie w głowie mi było nagrywanie vloga, ale cieszę się, że ty trochę materiału nagrałaś.
A ja mam...
Dobra, mówimy już trzy minuty, także kończymy już.
Więc kończymy. E, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Widzimy się na naszym Instagramie, ponieważ tam pojawią się foty. Może na TikToka uda mi się stworzyć jakiś fajny, krótki materiał, bo nagrywałam i w pionie, i w poziomie. <laughs> Także y, śledźcie nasze inne social media i widzimy się w kolejnym odcinku na kanale i córko.
O matko, papa kochani!
Bye!